Zrobić obok tego skateparku?
Czego przestrzeni jest potrzeba, Zbyszku?
Proszę? Nie, ale to czy wy macie jakiś taki, powiedzmy, tam wewnętrznie w szkole jakieś, jakieś
Przestrzeń powinien ten teren.
Ale gdzie, gdzie?
takie plany za skateparkiem, nie?
Chodzi Zbyszkowi o to, żeby pół, pół bieżni zostało rozebranych pod, pod kątem skateparku.
A nie, nie, to tam mamy, mamy, tam mamy koncepcję następną.
Co tam w planie chcecie robić?
No. Tam, tam, słuchajcie.
Tam jest przecież była mowa na temat tego toru yy, jakiegoś.
Więc tak, yy, jest, są koncepcje parku. Są dwie w zasadzie. No, można by tam zrobić na przykład otwarty basen, no ale uważam, że to jednak drogi element. Yy, I nie wiem, czy do końca byłby tak wykorzystany jak na zachodzie. Tam jednak inne może jest mentalność, tam przychodzą, bo ja byłem gdzie to. Natomiast drugą koncepcją to jest tor. Zresztą nawet jak się wykona tor, to tam miejsce jeszcze będzie, tak? Tor dla rowerowy taki crossowy, tak? Czyli z takimi przeszkodami. Jest taka specjalna technologia, ja widziałem taki tor.
No to by pasowało do skateparku, no.
Właśnie i myślę, że to pasuje, bo te dzieci, które teraz są szczególnie, no jeżdżą i na deskach, tak? Bo boom był straszny na początku, teraz jest mniej.
A to Kokis teraz trzyma tam, rękę trzyma nad tym, jak oni są zadowoleni, tam nie, nie, nie ma jakichś problemów, nic nie słyszałem.
Kokos, kokos. Tak, tak. Na razie nie ma, tam jest kamera już uruchomiona, monitoring jest, jest za mało oświetlenia, to musimy poprawić.
Aha.
W następnym roku dołożymy ze dwie lampy przy tym, bo jest, jest przyciemno, tak, jest za ciemno jednak. Natomiast generalnie, generalnie powiedzmy widać, że ten tor rowerowy by się przydał, bo większość tych dzieciaków, które tam są, tych mniejszych, jeździ rowerami.
Tak, ale
Myślę, że przeniosłoby się na ten tor, a ten tor jest o wiele bezpieczniejszy, jeżeli chodzi o te małe dzieci, bo jednak ten skatepark to jest taki element, który naprawdę, powiedzmy, wymaga trochę umiejętności.
Wymaga umiejętności większych.
No.
trzeba gipsu zamówić więcej.
Myślę, że już tam nie jeden trochę problemów miał, przynajmniej po, poobcierane, bo jak widziałem, jak niektórzy przesadzają, tak, to no.
<laughs> A, poobcierali. Aha.
Natomiast no cóż, no, no, no regulamin jest, w zasadzie powinny te dzieciaki myśleć, co robią, ale sami wiemy, jak było w młodości, tak? No co tu, nikt święty nie ma.
Ale upadków się nie uniknie, tam muszą być, tak.
No nie, to nawet jak się dziecko uczy jeździć, to dziecko.
Tak.
Natomiast no, tu wymaga, jest to taki, powiedzmy, może nie do końca profesjonalny, ale, ale, ale półprofesjonalny skatepark, który, który, no, który może służyć oczywiście treningowo rzecz, ale który, na którym można już sobie, że tak powiem,
To jeszcze tylko chodzi o to, żeby on naprawdę był wykorzystany, żeby te dzieci korzystały, bo mamy piękny basen i wszystkie dzieci umieją pływać. Mamy piękne hale i te
no nie, no nie, nie
Wiesz, powiedziałeś,
hale
przesadzaj, wszystkie dzieci, no nie można tak mówić, Zbyszek, nie
że co? Że wszystkie dzieci co?
ze szkół powinny pływać, człowieku.
umieją pływać, no co ty opowiadasz?
Nie ma takiej opcji. Ja powiem Ci szczerze, te, ta młodzież, która kończy gimnazjum, Zbyszku, no nie można tak mówić.
No właśnie, no, nie.
Szkoły podstawowe to większość, a już po gimnazjum, no to są tylko dzieci, które mają przeciwwskazania do pływania zwolnione przez lekarza,
Zbyszku,
No i mamy sprostowanie.
a sto procent objętych jest nauką pływania. Ja sobie nie przypominam takiej sytuacji, żeby dziecko, które ma zajęcia i nie ma przeciwwskazań do pływania, żeby nie nauczyło się pływać.
powiem ci tak, poza, poza tym nie wiem, skąd masz takie dane, że, że jest niewykorzystany basen.
Mnie nauczyciele mówią.
Nie?
Ja jestem na dziewięćdziesiąt pięć procent na maksa.
A dwójka?
A dwójka?
Dwójka przychodzi rzadziej.
No właśnie, no.
A?
Trzeba, trzeba porozmawiać z
No właśnie.
W
dyrektorami.
Uczą się więcej.
gimnazjum, no w gimnazjum przychodzą wszyscy nauczyciele, ale frekwencja jest bardzo kiepska.
Słaba. A no właśnie.
Trzy osoby pływają, siedemnaście siedzi na trybunach. Są takie sytuacje.
Ale no to jak rodzice załatwiają zwolnienia z W F U, to co ja mogę zrobić?
No tak nie generalizujmy, żeby tak nie jest zawsze.
No to, ja, ja na pewno od swoich dzieci nigdy nie
Rodzice siedzą, nie pływają, to i dzieci.
Chodzi, chodzi o to,
zwalniałem z W F U.
No nie, bo się, się szydzi, tak?
żeby to wszystko, co robimy, było wykorzystywane, bo to się le dotrzeć do tych ludzi, żeby to...
Dla dobra ludzi.
No właśnie.
Dzieci, ludzi.
Dobra.
A jak są
Napiszę.